Dla jednych była i zawsze będzie nieludzką ziemią. Nieprzebyte lasy i błota, bezdroża, zabójczy klimat, ogromna przestrzeń, obszar porównywalny do Europy. Jednocześnie jednak to kraina nieprzebranych surowców, przebogatej i nie do końca zbadanej przyrody. Choć nasi rodacy położyli na tym polu ogromne zasługi. Wbrew powszechnej opinii nie wszyscy trafiali tam pod przymusem. Syberia, może raczej Sybir, niezwykle ważny etap na naszej polskiej drodze do niepodległej. Na początek uściślijmy. Syberia czy Sybir, które z pojęć stosują historycy w odniesieniu do trafiających tam Polaków.
Używamy oczywiście Syberia, ale Sybir się przyjęło, bo to jest literaturą piękną i w XIX wieku używaliśmy pojęcia Sybir. Przy czym Sybir to jest wszystko to, co nie jest europejską częścią Rosji, a więc pod pojęciem Sybir, zesłanie na Sybir, także mamy zesłania do Kazachstanu, stepów Azji Środkowej. To jest nie tylko ta ziemia za Uralem, bo Syberia to jest oczywiście pojęcie geograficzne, a Sybir jest pojęciem szerszym. Dlatego tak używamy ten Sybir.
Gdybyśmy doszukiwali się pochodzenia tego słowa Sybir, to na przykład w języku Tungusów słowo sibur oznacza błoto, bagno, trzęsawisko. Mongołowie mówią ziber albo shiwir, określając zarośla nad rzekami. Burjaci słowem sibier określają groźnego psa, a sibr to szary wilk u Buriatów. No i za każdym z tych słów kryje się coś, co może lub wręcz powinno budzić niepokój.
Budzi niepokój. Przyznam się, że nie wiedziałem, skąd jest nazwa.
10, może nawet 12 milionów kilometrów kwadratowych, w zależności od tego, jakie granice przyjmiemy, określając Syberię. A kiedy tam trafili ci pierwsi Polacy?
No, pierwsi Polacy trafili, oj, dawno, dawno, jeszcze za czasów Iwana IV, który pierwszy zaczyna podbijać tamte ziemię, ale już taka bardziej, zabrzmi to strasznie, zorganizowana wywózka to była w XVII wieku, a po Konfederacji Barskiej zaczął się ten etap namacalny i taki widoczny. Oczywiście wszyscy będziemy pamiętali Maurycego Bieniowskiego, jego pamiętamy bardziej z utworu słowackiego.
A to trochę awanturnik przecież, no na pewno żołnierz.
Znaczy ja bym słowo trochę odpuścił <laughs> i mielibyśmy pełen obraz, kim był Beniowski. No, oczywiście pochodził Z Słowacji, dzisiejszych ziem słowackich, ale nam się kojarzy oczywiście z Polakiem. No i ta eskapada, ucieczka bardzo barwnie opisana, no i śmierć na Madagaskarze spowodowała, że on wszedł do kanonu historii polskiej. Oczywiście następne etapy to nieudane powstanie kościuszkowskie, epoka napoleońska, chociaż tutaj od razu po epoce napoleońskiej bardzo niewielu jeńców pomaszerowało na Syberię, bowiem,
Niespełna 1000 prawdopodobnie.
znaczy nie wiem, bo większość jeńców pomaszerowała w kierunku Kaukazu, gdzie byli wcielani do wojsk walczących z bitnymi góralami. Górale ci, pamiętamy dzisiaj o Czeczenii, walczyli o swoją niepodległość. Dochodziło, mówię o roku 812, 813, do rzeczy bardzo takich charakterystycznych, czy może i dziwnych, bowiem podobna sytuacja będzie po 831 roku, po tej fali zesłańców listopadowych, kiedy część żołnierzy, no niestety nie jest ona uchwytna nam dokładnie w źródłach liczbowo, przechodziła na stronę tych walczących górali. A cóż ci robili? Brali ich do niewoli i sprzedawali jako jeńców, jako niewolników. I to był szok. Oni przechodzą w dobrej woli, ale tam gdzie ich traktują nieufnie, bo jak każdego, który nosił ten szynel rosyjski. To jest ten drugi etap tej wielkiej, chciałem użyć słowa wywózki, ale to zatrzymajmy jednak na okres roku 40 i 41 Polaków na Syberii. Ale wielki, to znaczy jak na skalę ówczesnych technicznych możliwości. Pamiętajmy, że technicznie to nie było możliwe przesiedlenie kilkuset tysięcy ludzi. Wystarczyło kilkadziesiąt tych najbardziej aktywnych. Okres oczywiście między styczniem listopadowym a styczniowym powstaniem także nam dostarcza informacji, czy na Sybir wędruje kolejne pokolenie konspiratorów. Konspiratorów tych, którzy chyba najbardziej przyczynią się, jak i po styczniowym powstaniu, do rozwoju także tej ziemi.
Panie profesorze, a za co się trafiało na Sybir? Za konspirowanie. Trafiali tam na pewno buntownicy, no na pewno i pospolici przestępcy.
Właśnie chciałem powiedzieć, że na Sybir, bo to było największe więzienie ówczesnego świata. Zresztą jest jedna bardzo dobra książka pod tym tytułem Największe więzienie. Można było za, no powiem kolokwialnie oczywiście, za wszystko. Mamy przestępców politycznych, mamy przestępców kryminalnych. Tragedią było to, że maszerowali oni razem, najczęściej skuci, grupa i kryminalnych, którzy wykorzystywali tych politycznych, raczej nieprzyzwyczajonych do brutalizacji życia codziennego, do brutalnych metod postępowania. Można było trafić w państwie rosyjskim, no chciałoby się powiedzieć, za wszystko. Proszę pamiętać, że jest to państwo, w którym donos obywatelski jest traktowany jako cnota, najczęściej niesprawdzalną, to jest od czasów Piotra I.
Niekiedy ta rzecz była niesprawdzalna, ale za to można było także pomaszerować. Oczywiście, jeśli nie posmarowało się jakiemuś czynownikowi pieniędzmi, to rzecz była po prostu z góry skazana na klęskę. Uprzedzając pana pytanie, panie redaktorze, które niewątpliwie padnie, trudno nam policzyć, ilu Polaków pomaszerowało na Syberię. Ale proszę pamiętać, że maszerował to element bardzo ideowy. Myślę o tych zesłańcach politycznych.
Zwłaszcza tych po roku 1863, czwartym.
Czwartym, z tą małą różnicą, że tych po 863, czwartym to gdzieś około 20 tysięcy, 20 do 30 tysięcy.
Połowę stanowili szlachcice.
A po 831 podobna rzecz była, tylko że ci po 831 roku powrócili, jeśli dożyli po 56, natomiast pierwsza amnestia po powstaniu styczniowym, także tych, którzy byli na Syberii, to była rok 1868, a więc stosunkowo krócej. Mamy świadectwa pobytu Polaków na Syberii. Całkiem niedawno, właściwie pracuję w tej chwili nad listami Onufrego Pietraszkiewicza. To jest sekretarz Towarzystwa Filomatów i Filaretów, przyjaciel Mickiewicza, zesłany w 1931 roku z karą śmierci, znalazł się w Tobolsku i tworzył tam krąg polskich zesłańców, albo inaczej, opiekował się biblioteką polską, rozsyłając czasopisma i książki, biblioteką założoną jeszcze przez Moszyńskiego, wcześniejszego zesłańca. I to jest bardzo charakterystyczne, może nie wiem czy charakterystyczne, ale bardzo ciekawe. Głód książki, głód słowa pisanego wśród tych przymusowych, nie emigrantów, tylko przymusowych przesiedleńców, tych ludzi tam skazanych. I proszę pamiętać, że oni byli skazani czy to na katorgę, czyli na pracę, czy na osiedlenie, bo to jest ta różnica.
Sybir Sybirowi nierówny, właśnie katorga, osiedlenie bez katorgi, ale z pozbawieniem na przykład wszelkich praw. W końcu zamieszkanie czy umieszczenie z zachowaniem części praw.
Plus jeszcze część była <laughs> finansowana. Dostawali niewielkie zapomogi od rządu na urządzenie się, czy na przeżycie. Oczywiście to były kwestie głodowe. Nie można było organizować w kraju, do nich mówię po 831 roku, jakiejś większej, bardziej zorganizowanej akcji. Kresy właściwie zapłaciły olbrzymią cenę nie w 1931 roku, nie w 1932, ale po konspiracji Szymona Konarskiego. Ta konarszczyzna, która ma różne odcienia, zaprowadziła na wschód dużą rzeszę młodych, ideowych ludzi. I wówczas z części społeczeństwa, zwłaszcza wśród dam, tych dam szlachetnie urodzonych, ale możnych, jak Róża Sobańska, zwana Różą Sybiru, zaczęła się akcja pomocy dla tamtych zesłańców. Ci ludzie byli odcięci od świata.
I żeby móc przesłać tam pieniądze czy ubrania, trzeba było wykorzystać oficjalne kanały. To było bardzo ciężko. Oczywiście było okradane, to było zmieniane. Róża Sobańska nie wiedziała, że część pieniędzy nie dociera do tych adresatów. Ale charakterystyczne przynajmniej dla mnie jest to, iż ci rozsypani po różnych, to są odległości, proszę Państwa, panie redaktor, to są odległości dla nas niebotyczne. <laughs> Dzisiejsza Polska to jest powiat, to jest powiat. Między jednym a drugim to 1000 kilometrów. List do Onufrego Pietraszkiewicza, a Januszkiewicza był taki, co się stało, bo po 4 czy 5 miesiącach doszedł dopiero list jeden od drugiego, albo któryś ze zesłańców zachorował. Śmiertelność była przecież olbrzymia. Lekarz, żeby przyjechał, to była potrzeba, wezwany oczywiście pisemnie, prawie że miesiąc. A więc te olbrzymie odległości i te osamotnienie tych ludzi, najczęściej było 2, 3, 1 w danej miejscowości. To powodowało, że oni z sobą bardzo się zżywali, ci zesłańcy. Później po powrocie, po 56 roku, tworzyli, także i po powstaniu, ci, którzy wrócili po powstaniu styczniowym, tworzyli swoisty zakon. Rzecz, która czeka jeszcze na swojego historyka.
Z miast kresowych wschodnich osad i wsi, z rezydencji białych dworków i chat, myśmy wciąż do niepodległej szli. Szli z uporem ponad 200 lat. Wydłużyli drogę carscy kaci, przez Syberię wiódł najkrótszy szlak. I w kajdanach szli konfederaci, mogiłami znacząc polski trakt. Z insurekcji kościuszkowskiej, z powstań dwóch, szkół barykad Warszawy i Łodzi, Konradowski unosił się duch i nam w marszu do Polski przewodził. A myśmy szli i szli dziesiątkowani, przez tajgę, stepy plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował nam Bóg. A myśmy szli i szli dziesiątkowani, przez tajgę, stepy plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował nam
Witold Godlewski, Aleksander Czekanowski, Benedykt Dybowski, Jan Czerski. Powstańcy styczniowi, zesłańcy, badacze, badacze, którzy oddali Syberii swoje serca i siły.
Bronisław Piłsudski jeszcze ciut dalej, bo wyspa Sachalin i Lutajnu i Hokkaido później, ale mamy wybitnych, wspomniał pan, uczonych, którzy przeprowadzili, no weszli do kanonu nauki polskiej, prowadząc badania na Syberii, ale na Syberii także mamy rodzinę Kozioł-Poklewskich, która dorobiła się olbrzymiego majątku.
Jeden z najbogatszych na Syberii XIX wieku, przemysłowiec, który początkowo trafia tam jako urzędnik, ale trafia tam zupełnie dobrowolnie.
Proszę pamiętać, że część z tych zesłańców <laughs> to byli ludzie wykształceni, a w terenie, w którym nie ma ludzi wykształconych, część z nich znajdowała zatrudnienie, chociaż to nie było mile widziane przez władze w Petersburgu czy w Moskwie, znajdowała zatrudnienie w kancelariach gubernatorskich. Stawali się urzędnikami z racji tego, że oni byli wykształceni, oni potrafili pisać, czytać. Część z nich pracowała jako guwernerzy, ucząc języków francuskiego, głównie języka oczywiście francuskiego, języka ówczesnych elit. I to byli ludzie, którzy nieśli tam oświatę i część z nich dorabiała się. Po 1905 roku mamy dużą falę osadnictwa, jaka wyruszyła z Królestwa Polskiego. Już wcześniej próbowano stymulować tymże osadnictwem, bowiem
To był taki dziki zachód, można by powiedzieć, choć daleko na wschodzie.
tak, chyba dobrze. Dziki Zachód, chociaż elementy te, które w westernach widzimy, tam nie występowały z innych racji, ale dostęp do broni był na polowania.
Możliwość zrobienia wielkiego majątku i to dość szybko, bo po 1905 roku ta Syberia jakby ożywała gospodarczo.
Ożywała i stawała się coraz ważnym zapleczem w systemie gospodarczym państwa rosyjskiego. Oczywiście nie było technicznych możliwości na wielką eksploatację. Budowa linii dalekowschodniej niejako przybliżała zasoby, czy dawała możliwość eksploatacji tych zasobów, no ale to jest daleko jeszcze do czasów dzisiejszych. No i przecież dzisiaj proszę zwrócić uwagę, że wnętrze Syberii między Uralem a krajem dalekowschodnim się wyludnia i gdyby nie osadnictwo chińskie, niewiele by tam można było spotkać ludzi, bowiem klimat jest taki, jaki jest.
A kto stamtąd powracał?
Wracali ci, którym kończyła się kara, których objęła amnestia, wracali ci, którzy tęsknili za krajem, ale część z tych, których wróciła, powędrowała z powrotem na Syberię. Istotą taką bardzo ważną nie było kobiet polskich, było bardzo mało kobiet polskich na Syberii. W związku z tym, by móc założyć rodzinę, żeniono się Sybiraczkami.
Bardzo mało kobiet, chociaż jest kilkanaście wspaniałych przypadków osób, które szlachcianek polskich, głównie szlachcianek, które poszły ze swoimi mężami, czy późniejszymi mężami na wschód. Bronisław Schwarze ożenił się właśnie na Syberii. To jest ten, który był w miejscowości Tunka, do której przyjechał później, przyjechał. Został zesłany oczywiście, nie przyjechał, cóż ja mówię. Piłsudski ożenił się z Sybiraczką. I z tąże Sybiraczką powrócił i z dziećmi do Lwowa, kiedy mu się skończyła kara.
No, wspomniał pan to nazwisko już tutaj dwukrotnie. Piłsudski, dwaj bracia. To dlatego Józef Klemens tak bardzo nienawidził Rosji?
No chyba zesłanie syberyjskie. Przy czym na Syberii można było być zesłanym także metodą, drogą administracyjną i Józef Piłsudski nie został skazany żadnym wyrokiem, tylko drogą administracyjną za pomoc udzieloną rewolucjonistom rosyjskim został skazany na 5-letnie osiedlenie i to osiedlenie na północ od Irkucka w owej miejscowości Tunka przeżył, przeżył, przeżył. Natomiast Bronisław początkowo był skazany na karę śmierci, którą zamieniono mu na katorgę, dożywotnie zesłanie. Później kolejne amnestie to zdejmowały mu wysoki wyrok. I u Józefa Piłsudskiego doświadczenie Syberii nie ulega wątpliwości, że wpłynęło na jego dalszą drogę i tą nienawiść, chociaż słowo może jest nie najlepsze, nienawiść do caratu.
Polacy potrafili się odnaleźć na Syberii. W miarę możliwości tworzyli, no, można powiedzieć, takie polskie wspólnoty, nawet wręcz wsie.
Znaczy najbardziej znana jest wieś dobrowolnych przesiedleńców istniejąca po dzień dzisiejszy. Jest to słynny Białystok, ale całe wsie to było niemożliwe ze względów liczbowych. Wsie syberyjskie wcale nie były takie małe. Tam, gdzie była możliwość założenia wsi, to z całej Rosji napływała ludność.
Poza tym władze dbały, ażeby tych potencjalnych zarzewi buntu nie tworzyć.
To znaczy nie tylko zarzewi buntu, ale żaden kraj nie chce mieć mniejszości narodowej, która by była w jakimś miejscu większością.
Większością.
I to jest ten element, który nie ulega wątpliwości, wpływał na decyzyjność władz administracyjnych. Istotną rolą też, podkreślam słowo istotną, była kwestia religii i wiary. To znaczy Polacy, tak jak zawsze osiedlali się chętniej tam, gdzie był ksiądz polski, gdzie był ksiądz rzymskokatolicki. Ten element nie ulegał wątpliwości, sprzyjał dobrowolnemu osadnictwu, a jeśli ci, którzy byli zesłani, mogli w jakimś sensie wpływać tam, gdzie mogą przebywać, to szukali miejsca jak najbliżej kościoła. Oczywiście tych księży dobrowolnych zesłańców, także dobrowolnych przebywających już po zesłaniu, którzy zostali na Syberii, mamy kilkunastu. Parafia, <laughs> to było kilkadziesiąt, kilkaset kilometrów kwadratowych. Raz w roku potrafił ksiądz przyjechać, tylko
A raz na 2 lata mamy również i takie relacje.
przyjeżdżał do...
400 kilometrów do swoich parafian, takie odległości.
I to było święto wtedy dla tych zesłańców. Mamy obraz, znany, znakomity obraz Wigilia na Syberii, tak? Kiedy siedzą zadumani nad tym talerzem, jeden oparty, ale taka scena się zawsze powtarzała, kiedy przyjeżdżał ksiądz. To było święto. Mamy w listach do Onufrego Pietraszkiewicza, jak przygotowują się do przyjazdu innych Polaków, znaczy Polaków tam 40-100 kilometrów przyjeżdżają, bo ksiądz przyjeżdża. Jak jest słoma przygotowywana do spania, jak jest śmietana zbierana, żeby można było czymś ugościć, to znaczy kawę, żeby można było tą śmietaną okrasić. <laughs> Jest momentami ten opis, kiedy to mężczyźni prowadzą gospodarstwo, aż wzruszający. Każdy dbał właśnie o pewien szczegół, miał wydzielone, co należy przygotować, no bo przyjeżdża ksiądz.
Ta żywotność na Syberii?
Zależy też oczywiście od każdego, bo to jest indywidualny przypadek. Każdy z nas ma taką, a nie inną odporność organizmu, ale część zesłańców na katordze pracowała na przykład w kopalni w Usolu. Oni pracowali przy wydobyciu soli, no i wtedy nie znali, że się ulegali zatruciu w gruncie rzeczy różnymi oparami chemicznymi. Bardzo krótko żyli, chociaż o żelaznym zdrowiu inicjator wybuchu powstania listopadowego Piotr Wysocki przeżył nie tylko karę 1000 kijów, co mało kto przeżywał, bo to przecież wszystkie organy wewnętrzne miał rozbite, ale przeżył to. Przeżył pracę w Usolu i założył fabryczkę mydła. Nic nie brał dla siebie, tylko rozdawał wśród innych zesłańców, bo takim patriarchą. Zaprzyjaźnił się z innym rosyjskim dekabrystą, kapitanem Łuninem. Znana ich była przyjaźń. Przez pewien czas nawet chyba razem bardzo blisko z sobą mieszkali. I to też pokazywało, że na Syberii nie było jakichś wielkich podziałów między poszczególnymi nacjami, bo wszyscy byli oni po prostu tam skazani.
Ostatnie zsyłki przed odzyskaniem przez Polskę niepodległości, to już wiek XX. Rewolucja 1905, pierwsza wojna światowa, rewolucja październikowa. Panie profesorze, które z tych wydarzeń zapisało się szczególnie boleśnie na polskich zesłańczych kartach?
Na polskich zesłańcach to przede wszystkim klęska wydarzeń roku 905, tego co nazywamy rewolucją 905 roku. Według niektórych badaczy jest to kolejne powstanie. Proszę pamiętać, że w czasie I wojny światowej także część niepokornych została zesłana na Syberię.
To, co pan nazwał rewolucją październikową, ja bym wolał przesuwać w kierunku rewolucji lutowej, a nie późniejszego przewrotu. To spowodowało wyzwolenie tamtych ludzi. To znaczy bolszewicy, biorąc pod uwagę, a znakomici byli w propagandzie, to uwolnili wszystkich więźniów, zwłaszcza więźniów politycznych. Każdy uzyskał wolność. Ci, którzy ukończyli 70. rok życia, także uzyskali wolność, jeśli nie byli nawet zesłańcami politycznymi. Stąd to powodowało, że w pierwszym momencie, o ironio, Syberia zaczęła się wyludniać, chociaż bolszewicy szybko zadbają, aby to był krótki epizod, <laughs> że nie ma tam więźniów.
Syberia to również piąta dywizja strzelców polskich, dywizja antybolszewicka. Styczeń 1919 roku Polska już istnieje, a oni nawet osiągają liczebność 16,5 tysiąca żołnierzy, z której to liczby tylko części udaje się wrócić do Polski. No, temat na osobną audycję, ale przynajmniej zwróćmy uwagę, że taki epizod.
Istniała ta dywizja, została w wyniku ewakuacji, a właściwie poddania się, czy podpisania umowy przez Korpus Syberyjski, nie chcę tego nazywać zdradą. Dywizja ta uległa de facto rozbrojeniu. Do kraju powróciła brygada, tak zwana brygada syberyjska pułkownika bodajże Runszy, która w 1920 roku, ta brygada syberyjska bardzo krwawo biła się i poniosła olbrzymie straty pod Chorzelami. Jeśli państwo będziecie niedaleko Chorzel, przecież niedaleko jest od nas, proszę zwrócić uwagę na cmentarz żołnierzy 20 roku. Tam właśnie znajdziemy tych, którzy chyba mieli najdalszą drogę do ojczyzny. Profesor Dariusz Radziwiłowicz z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego napisał znakomitą rzecz o tamtych jednostkach wojskowych i o tamtych ludziach.
Jeszcze jednej postaci chciałbym tutaj wspomnieć. Ferdynand Ossendowski.
Chyba był tym pisarzem okresu międzywojennego, który najbardziej opisał nam Syberię. No oczywiście my,
Pisarz, podróżnik, nauczyciel akademicki, antykomunista, no żołnierz może przede wszystkim.
żołnierz, awanturnik, dodajmy też awanturnik, bo raczej barona Ungerna <laughs> byśmy nie inaczej mogli potraktować, no ale mamy też znakomitą powieść Nevrelego o innej Syberii, także ale wśród zesłańców akcja toczy się.
Z miast kresowych wschodnich osad i wsi, szkół, urzędów i kamienic i chat, myśmy znów do niepodległej szli, jak za muru sprzed 20 lat. Bo od września, od 17 dłuższą drogą znów szedł każdy z nas. Przez lód spod bieguna północnego, Przez Łumiankę, przez Katyński las. Na nieludzkiej ziemi znowu polski flag wyznaczyły bezimienne krzyże. Nie zatrzymał nas czerwony kat, bo przed nami Polska coraz bliżej. A myśmy szli i szli dziesiątkowani, choć zdradą pragnął nas podzielić wróg. I przez Ludową przeszliśmy niepokonani, aż wolną Polskę raczył wrócić Bóg. A myśmy szli i szli dziesiątkowani, choć zdradą pragnął nas podzielić wróg. I przez Ludową przeszliśmy niepokonani, aż wolną Polskę raczył wrócić Bóg.